Według niektórych osób Katowice zawsze były nowoczesne.
Człowiek
To miasto zawsze dążyło do tego, żeby być jak najbardziej nowoczesnym się da.
Mam tak?
Czy to były czasy przedwojenne, XIX wiek, kiedy Katowice powstawały jako miasto, czy to później okres międzywojenny, okres powiedzmy ten 45-89, czy czasy obecne.
No ja robię to wszystko, że tak powiem, wręcz temat, wiesz, usunęła tak troszeczkę ten, tak się opcja do regionalnej, wcześniej. Najczęściej jest pisane takich jakichś
Katowice zawsze dążyły do tego, żeby być miastem najbardziej nowoczesnym, jak się da, i wyrażane było to poprzez architekturę.
no, teraz było takie drewno.
Budynki, które powstawały, były budowane według najnowocześniejszych jakby idei i pomysłów, które gdzieś tam na świecie istniały.
Trzeba zrobiła no. Natomiast co to jest 11 ten, to
I myślę, że nie inaczej jest obecnie. Architektura, którą możemy oglądać właśnie na wystawie, którą stworzyłem, Katowice, pod tytułem Katowice Zawsze Nowe, właśnie jakby wpisuje się w ten nurt tego, że Katowice zawsze były nowoczesne.
no, tam bohaterka. Nie, nie. A to nie.
No i właśnie wyrazem tego są te zdjęcia, budynki użyteczności publicznej, które właśnie na tej wystawie uwieczniłem i właściwie to wpisuje się w całość tego, że Katowice nadal są nowoczesne.
Czy nie widziałeś. Przecież ja nie. Powiem się tak, że gdzieś tam, tak?